Dzień dobry, witam proszę Państwa. Właśnie sobie leci Jhené Aiko, utwór pod tytułem The Pressure, czyli z angielskiego presja. I tak sobie wspominam, jak jakiś miesiąc temu, jak się nie mylę, podróżując sobie po Europie, e, jednym z highlightów tak naprawdę tej mojej wycieczki e, była indywidualna, w sensie samotna podróż samochodem i starałem się e, robić tak zwany mindful driving, czyli tak pełną świadomość starałem się utrzymać na tym właśnie, jakie doznania płyną z tego, że prowadzę samochód, takie po prostu skupiać się na tym, że jadę samochodem i że nigdzie nie gonię, e, nigdzie się nie śpieszę, nie muszę być, nie wiem, na którąś godzinę, e, tylko po prostu jadę i jakby i po prostu to się dzieje, tu i teraz jestem, mimo że się cały czas przemieszczam. E, I tak naprawdę jak sobie robiłem jakieś tam montaże, próbowałem przynajmniej robić, żeby gdzieś tam był coś innego w trakcie gadki, to bardzo mi się spodobało tak naprawdę właśnie takie widoki, jak sobie stawiałem kamerę na, na przód samochodu i po prostu mijała się, że tak, znaczy i była autostrada i się jedzie i po prostu i widać te widoczki i tak naprawdę wcale nie trzeba być w jakichś cudownych miejscach, yy, nie wiadomo jakich, tylko dzisiaj nawet jadąc sobie z Gliwic do yy, Małopolski, yy, też mijając po prostu jakieś tam, nie wiem, po prostu naturę wokół, znaczy wzdłuż autostrady, po prostu się tym jarałem. Ty, dlatego, że po prostu starałem się być tu i teraz i starałem się utrzymywać wysoką koncentrację i uważność na, na tym, że jadę samochodem i sobie jadę i nic się nie, wielkiego nie dzieje, ale akceptuję ten moment dokładnie takim, jakim jest i staram się na tym skupić. Yy, I to było spoko i tak naprawdę o mindful driving się tam troszeczkę mówi, gdzieś tam ludzie się wymieniają jakimiś tam opiniami, że mindful driving jest spoko, że właśnie też jest to fajna, fajnym ćwiczeniem medytacyjnym może być, ale tak naprawdę można dojść do takiego wniosku i ja jestem tego, stoję za tym stwierdzeniem jak palma w Kali, jak palmy w Kali nawet bym powiedział, że wszystko może być mindful, wszystko co robimy możemy robić z pełną świadomością i tak jak jest mindful driving, tak jest mindful everything, nie? Czyli wszystko, cokolwiek robię, czy to jest słuchanie muzyki, czy to jest śpiewanie, po prostu im częściej, jeżeli robimy to jakby skupiając się na doznaniach z tego płynących i na tym, jakie to uczucie być nami w danym, w danym momencie, w danej aktywności, to jest to również ćwiczenie medytacyjne i sprowadza nas na tą fajniejszą, świadomą ścieżkę i, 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 i znowuż czerpiemy z takiego ćwiczenia, mimo że to jest nasze, nasza zwykła aktywność, nasze zwykłe zajęcie, z takiego ćwiczenia, robiąc z tego ćwiczenie, czerpiemy te same korzyści, jakie czerpiemy z medytacji. I no, i tym się chciałem podzielić, proszę Państwa, że, że mindful driving jest spoko. Jak mam możliwość właśnie gdzieś jakąś dłuższą trasę, to nie wiem, Fajnie po prostu się w jakimś sensie wyciszyć. Nawet jeżeli lubię sobie posłuchać głośniejszej muzyczki, to nie jest to takie, żeby uciekać myślami gdzie indziej, tylko po prostu być skupionym na tym, co jest tutaj, na tym, co jest teraz i po prostu odczuwać to, co się dzieje, obserwować to, co i tak doświadczam. I na tym to wszystko polega, moi drodzy. I pozdrawiam serdecznie, dziękuję za uwagę. Pozdrawiam.